Witalski, jest 8 luty, a ja dalej działam w temacie kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Dzisiaj lecę tam w te tereny, gdzie widać gdzieś tam za horyzontem. Tutaj też się chwilę pokręcę, popatrzę i no dzisiaj to jest ten dzień, dzisiaj coś podniosę, a jak nie podniosę, to pogoda jest tak zajebista, że same chodzenie będzie fajne. Tutaj fajnie wyskoczyłem, bo z rolnetki od kukurydzy ten kikut tak fajnie wyglądał z daleka jak zrzut, ale to jeszcze już adrenalinka była taka pierwsza. No cały czas gdzieś się na jakiś ten stary trop wbijam. Takie widać chodziły, chodziły, a to nie są jeszcze te rewiry, które obstawiałem. <laughs> Dobrze. Sarenki sobie małe. Taka fajna góreczka. Wszystko widzę dookoła. I tu taka fajna ścieżka. Wyjście tam gdzieś na te pola. A tutaj to chyba ten jałowiec to koziołek tak rabował zawzięcie, ale tak widać jeszcze chyba w miarę świeżawe, bo te igły takie zielone nie przy. Fajna miejscóweczka. Ostatnio po drugiej stronie rzeki chodziłem. Jeszcze tam pewnie wrócę, bo na tamte tereny mam zamiar główny nacisk kłaść w tym roku. Ale teraz jeszcze ten weekend tu poświęcę, pobadam, popatrzę i Ja pierdolę, idę sobie z koleżką. Bajery uskuteczniam przez telefon, gadu, gadu, ešte, mešte, kurwa, śmegeś teges. A tu jaka pała. Trzecie kurwa wyjście. Takiego leszcza jak ja, który kurwa nigdy nie znalazł. Haha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternastak, kurwa, ale pałęcja. <laughs> Kurwa. <laughs> O cię chuj. Turururu. No kurwa, mistrzostwo świata. Ha, kurwa mać. Ha, już wsiąkłem teraz na dobre. Ale w takim szoku jestem silnym. Już taki nie za świeży chyba, z tego co widzę na filmikach. Ale skubany. No cudeńko. Pierwsza moja tyczka w życiu. Kurwa, taki fart, że... <laughs> Nie wiem, kręcę się tu dalej, patrzę. Bo podobno takie duże to do pary gdzieś zaraz łazi, zdejmuję, ale jak znajdę do pary, to chyba dam na tacę, kurwa, zdychę. Nie no, żartowałem. Max piątka. Ale... <laughs> Kurde. Ale w takim szoku jestem cały czas, bo liczyłem, że może jakiś chociaż parostek znajdę z sarenek, a tu taki nie wiem jak to jest dla innych, ale dla mnie to jest taka petarda, że chu. Pierwszy w moim życiu. Ale przyszedłem te pola dookoła, gdzie on był. To będę się kręcił tu za tym drugim. Uhu. Kurwa, już teraz to wsiąkłem. Wsiąkłem po całości. Tu jest chyba ich ta przelotowa ścieżka. Tam leżał. A tutaj widać pałowane, tylko stare te ślady, ale... Więc tu będę się kręcił. Chodził, szukał. Zgodnie ze wszystkimi normami, że musi być od pary, bo z taką pałą nie będzie chodził długo. Już krążę dosyć długo tutaj wokół tego, co znalazłem tamten. I chodzę, chodzę, nic. Nawet nie ma śladów takiego właśnie pałowania, tylko ten, co na początku nagrałem. Jak go znalazłem niedaleko, teraz tutaj patrzę, coś jest. I tam dookoła schodziłem, tu te pola wszystkie. Tam takie fajnie jest, bo jest trawa nisko pokoszona, gdzieś tutaj nigdzie nie widać. Teraz w tych chabaziach jestem. I Szukam zawzięcie tej drugiej tyki. Tutaj obleciałem teraz ten teren. Wrócę, bo na początku od niego minąłem. Za to olszynko tam w oddali jest. Znalazłem tego trola i właśnie jego schodzę, tylko teraz tu tak systematycznie dookoła wszystko wszędzie. Tamte paśniczki nic. Nic nie ma, a tu jest fajne takie miejsce, jest kurde tam niedaleko zabudowania. Tam zaraz rzeka płynie, także jak nie przepłyną, to w tym miejscu fajne takie no duże szanse są na znalezienie tej drugiej, zobaczę, no. Tamta olszynka została. Jedyny strzał, bo tu złoziłem. Lornetko centymetr po centymetrze bez mała lustrowałem i szukam tej drugiej. Chociaż nawet jak jej nie znajdę, to jestem przeszczęśliwy. Tu się może poił gdzieś. <laughs> No już wszedłem do tej olszynki. Tutaj widać tą ścieżką chyba sobie wychodzą na tamte pole. I <laughs> kurde, tam gałąź się zabiliła. No ale tutaj już ostatnia nadzieja, jak może być, to tu, a jak nie, to wywijam rogala tam dalej na ten stary las, bo tam na tych polach nie widziałem, żeby stąd jakoś na siagie poszły. Czy nie było widać nawet starych śladów, chociaż po tych ostatnich deszczach to mogło pozmywać. A tak czy owak chodzę, szukam, nie tracę nadziei, a i też nie wycofuję się z ofiarą w kwocie 5 zł. Nawet jestem skłonny podnieść do dychy, ale to już ostateczność. Tutaj ta ścieżka i ta olszynka dookoła. Tutaj jeszcze czuję, że może być ten drugi. Kurde, tam leżą. Na tym nie wiem, co to żyto czy co. Tam dookoła wszystko obszedłem. No konkretnie, kurde. Tam jest fajnie, bo zaraz rzeka płynie tu. Nawet nie przepływał tam, bo jakieś pewnie burty, coś tam. Ale tutaj tak zmajtałem, splastałem. Raz przy razie i nie ma tego drugiego do pary. Tutaj kurde chodzę teraz w tej olszynce, już taka ostatnia nadzieja. Widać te stare ślady tego pałowania. Tutaj Musiał no on rabować, ale gdzie ten jest drogi? Nie wiem, jak ktoś ogarnia się, zna, jak to czasowo się ma, bo ta krew to już widać zaschnięta taka, ale z tego roku chyba, dobra. Dobra, ta róża taka, kurde, jak to mówią. <laughs> Znam się trochę. Ale widać tutaj pałowania, stare ślady są. Kurwa, tego drugiego nie ma. Ktoś znalazł wcześniej, czy... Bo to takie miejsce. No, szukam dalej, kręcę, chodzę. Tutaj, kurde, też te pałowanie to takie już to kora obeschnięta jest. Starawe, no ale tutaj gdzieś darł. <laughs> Tam zrzucił zaraz. Kurde, i nigdzie no. Schodzone jest. Konkret. Ale zaraz jeszcze tutaj to olszyneczkę, ten kawałeczek tutaj jeszcze przeczeszę i zawijam już rogala na ten duży las tam. Bo on nigdzie indziej według mojej logiki nie zwiał. A tam nie było. No, schodziłem, schodziłem, schodziłem i nie znalazłem drugiego tego do pary. Tutaj ludzi sporo się kręci, musiał ktoś znaleźć wcześniej, bo te miejsca są takie, że no nie ma jakichś takich wybitnych habazi, żeby... No nie znalazłem, ale i tak się cieszę, jak mały dzieciak z tego jednego, bo to dla mnie to jest bomba. Pierwszy w życiu znaleziony i od razu taki fajny czternastaczek. Jak ktoś dotrwał do tego momentu i ogarnia te tematy, to by mógł mi powiedzieć, ile to mogło leżeć. Bo już to przyschło, to nie jest takie jak na niektórych filmikach, takie świeże. Ja myślę, że z tego roku. A jak jest nawet z tamtego, to mi to zupełnie nie przeszkadza. Do następnej wyprawy. Na dzisiaj już prawie koniec.